Ty co sądzisz o robotach?
What a strange wonder.
Są w stanie...
Robotach?
Ta, jakby roboty, wiesz...
I must make sure it stays that way.
Powstały roboty, które same się uczą. To czy
Welcome to Summoner's
stanowiły zagrożenie?
Nie wiem, czy roboty mogą samodzielnie podejmować decyzje. Mogą, czy nie?
30 seconds until minions spawn.
No kurwa, przecież ty wpisujesz do czat GPT pytania o życie.
My dress twirl reminds me to smile.
No dobra, ale ChatGPT nie odpali mi teraz okienka na kompie i sam zacznie mi jakieś rzeczy pisać, tak? Sam z siebie.
No nie, no ale generalnie jakby nauczyć program nauki, że się tak wyrażę, no to wydaje mi się, że jest w stanie to zrobić.
Oh, what to do?
Jest w stanie. No w czystej teorii technologia jest w stanie robić to, co człowiek, a nawet lepiej, tak?
No robot musiałby mieć... No tak, ale robot musiałby mieć własną wolę, chęć zrobienia czegoś, tak?
The struggle is worth it.
No. Jaki to problem? Jak człowiek jest robotem, po prostu.
Nie wiem, to jest... Powiem tak, jestem raczej za głupi, żeby móc na takie tematy się wypowiadać. No to jest raczej skomplikowany temat.
Mamon.
Nie wiem, czy roboty mogłyby przejąć świat.
Isolde, whoever you are, I know you'll be all right.
Wydaje mi się, że nie, że za dużo filmów się naglądałeś.
No to ja ci powiem, że już przejęły świat.
Robot...
I co ty na to?
Nie, bardziej nie możemy żyć bez niektórej elektroniki robotów, ale one nie myślą.
No to dobra, to ja ci wyjaśnię tak. Algorytmy już przejęły twój świat. Totalnie.
This is better than a dream.
Jesteś
It's real. And I won't ever forget it.
uczony oglądania pewnych filmów, pewnych zachowań. I w tym momencie, jak wejdziesz w internet, na przykład przez to, że masz wiedzę zawartą w pigułce, wolisz sobie obejrzeć filmik 10-minutowy, który jest totalnie o pierdołach, tylko po to, żebyś zgłupiał, a już w przyszłości twoje dzieci również były głupsze.
The wind at my back feels so good.
I dzięki temu już powoli, powoli zaczynasz przyzwyczaić do tego, że to one są u władzy człowieku.
I can't lose this.
Czemu on we mnie nie sfleszował?
Tak będzie.
Wiecie co, ja liczyłem, że on we mnie flesznie i go ogram jak kiedyś Maokaja.
First blood.
Przyszłe pokolenie też będzie głupsze. Od nas.
No time like the present.
Ja byłem pewny, że on sfleszuje i chciałem go ograć tu, ale no, whatever.
Jest koniec takiego świata, jakiego my znamy.
Chyba za dużo filmów science fiction.
Myślisz, że ludzie grający w Lola są głupi? A poczekajcie.
Time to show them the way.
A zdejmę dziewczyny. Kłamie.
Most terrific.
An ally has been slain.
O kurde, mumia w lesie, ale jazda.
O kurde, jednego.
I'll break as many.
Tepek nic nie da.
Kog'Małek zrobił dwa kilki. Spoko.
No ta, strollowali przeciwnicy.
Czy widziałeś serial Humans? Nie, nie widziałem. Mm-mm. Ja jakoś nigdy się nie interesowałem tematyką robotów za bardzo.
Sense their resolve. No matter.
Ale na pewno nie ma szans, żeby nasz, nie wiem, świat zaczął wyglądać jak w Terminatorze.
No na razie tego nie, no nie jesteś w stanie to sobie wyobrazić, nie ma takiej technologii.
No.
This place certainly brings out the fight in everyone. Wouldn't be fair if I didn't present my best.
No Łódź tak wygląda.
Sosen przesyła 5 złotych. Normalnie, największym zwycięstwem robotów jest to, że uwierzyliśmy, że roboty nie są w stanie podjąć własnych decyzji.
No GG dla nas.
Już co nie GG, bo ja Mastera mocno kontruję później. Więc jest fine.
Blessed mist!
O kurwa, co ja robię? No nie, w sensie GG, bo widz wysłał donate'a, że największym zwycięstwem robotów jest to, że uwierzyliśmy, że nie są w stanie podejmować samodzielnych decyzji.
I will experience everything like I never could before.
No, roboty chyba nie mogą podejmować samodzielnie decyzji, no chyba że są zaprogramowane, że jakieś czynność wykonywały, ale to wtedy dalej nie jest ich samodzielne wykonanie tej czynności, tylko dlatego, że zostały tak zaprogramowane, tak? Więc no dopóki roboty nie będą same myśleć, podejmować jakichś działań bez komendy człowieka, czegokolwiek, no to raczej nie ma o co się martwić, że przejmą świat.
To też... <clears throat> Seks roboty to przyszłość? Czekam.
Still can't believe I get to move my hands and feet all on my own.
Mumia na... Dobra.
Cut fast, cut strong.
Ja wiem,
Są grabsy zrobione. Drake.
widzowie, że komputery, AI i tak dalej się może samo uczyć, ale to nadal nie jest podejmowanie jakby własnego no, myślenia, no whatever. No, ciężki temat.
Well, they can keep on trying.
Mój mały móżdżek raczej tego nie uciągnie. No w tym splicie jestem OTP Shena, no 95% gier Shenem zagrałem, no więc można powiedzieć, że no go w tym splicie OTP-kuję.
Oh, are those mountains beyond the cliffs? I've always wished to see one up close.
Na bocie będzie akcja, trzymaj HP chyba. Albo u ciebie? Mega ryzykujesz, nie masz mastera. Jest Ahri.
I needn't hold back.
Nie ma mastera cały czas, Bruce, uważaj.
If only she were here to see this. See me.
Nie wiem, co ty zrobiłeś.
Pusznij, pusznij. Wiesz co? Też, nie wiem, po prostu pusznij. Kasztaniłem.
Na bocie będzie akcja. No dawaj. Typuję. Oj.
Ty no, Sigma! Wjeżdżamy, rozjeżdżamy.
Zawracajcie, bo będziemy strzelać! To strzelaj!
Bierzesz to?
No strzelaj do Polaka!
Cześć.
Radio Firana, dziękuję pięknie. No ja jestem zdania, że już przeły, no, kontrolę.
These turrets are strong. It'll be quite fun cutting them down.
<clears throat> Zaraz odpalę.
Nie ma Mordekaisera u mnie. Uważaj. A nie, okej, ty się cofasz.
Daj mnie poleci, po prostu projekta za mnie zabierze.
It's called the Hallowed Mist, but how it feels matters more. Warm, safe, like nothing can hurt me.
Zaczynam gierkę Boldera, jaka klasa mocna. No ta, zakurw od razu wszystko co najmocniejsze.
An ally has been slain.
No i widzisz, no i puszujesz, to co ci mówiłem dosłownie chwilę temu.
I must hurry if I am to win. Protection. Time to show them the way.
An ally has been slain.
Robi to?
I've certainly endured far worse than this. My favorite part.
Kurwa, zginąłem pewnie.
You have been slain.
Twoja wina, randombruce TV.
An enemy has been slain.
A, pierdzielę.
An ally has been slain.
No chyba ma flasha.
Don't worry. I'm here for the next part, too.
Jezu.
No, jak miałem inaczej złapać?
No kogo mam zamykał od dołu albo Lulu?
Bits of fabric can become something beautiful. My work here can do just the same.
Dobra, siedź na tym topie i się nie wypierdalaj, nie puszuj go za mocno. Siedź na połowie linii.
No to jest ciężki matchup dla mnie, Mordekaiser.
No jak ciężki matchup, 4-0-4 chłop ma, no.
No chłop jest tragiczny po prostu, no dlatego tak.
No to co mówisz, że ciężki matchup?
No w teorii jest, no ziomek to nobek.
No to...
Większy od Bruce'a.
Ja pierdolę. <laughs> Nie wiem.
The memories I stitch here will be my own.
Kurwa.
Hello, little spirit.
Wiesz, no Fiora to ciężki matchup Mordekaiser, ale no jak zagrałem giga tragicznie, to mogę wygrać linię, nie?
No to czemu? No jaki to ciężki mecz, jak masz przewagę golda, no. W sensie, to...
I've got to make each footprint mean something.
Ja wiem, ale to po prostu tym bardziej nie rób ofensywnych akcji, nie? Żebyś nie zginął od tego mastera kolejny raz. Werka? Areczka. Został złapany.
Co?
Enemy killing spree. An ally has been slain.
To ona ma czarną, a ty nie masz taunta? Dobra, nieważne w sumie.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Never mind.
Ja wiem, zerkowałem Mumu, on uciekł. Wiesz?
No za późno zerkować po prostu. Tam w ogóle prawie sfailowałeś, bo jakby Pyke użył R, gdybyś zerkował, to i tak twoja R nie działa, nie?
Has been destroyed.
This place certainly brings out the fight in everyone. Wouldn't be fair if I didn't present my best.
Czy masz jakąś wiadomość dla świata do przekazania?
A pierdolę, ta Ahri będzie miała milion przedmiotów.
An enemy has been slain.
Tak, walić głupie kurwy. <laughs>
That brisk, fresh air.
Nie wiem. Nie, jakie mam mieć wiadomość do przekazania?
No czemu ten człowiek ma tabi, kurwa, złożone?
Cute, aren't they?
Ja pierdolę.
I'll make sure my allies feel the joy they deserve.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Dzisiaj przedmioty, kochani? Do Ahri uciekasz, zgiń on Bartek z
The black mist won't hurt anyone.
Enemy rampage. Killing spree.
What happens next, I get to decide.
Nie no, rada ode mnie, nie ufajcie nikomu. Rada dla świata.
Promptly.
Tym bardziej Brusoldowi. Brusold was oskamuje, Brusold was okradnie, Brusold was dopadnie. <laughs>
No one said life would be easy. That is its charm, to be sure.
Musimy do Arki Mumii grać. Zawsze Masterioda nie jest do przodu.
Gramy do Kog'Mawka.
Hold on, I need to grab more supplies.
Będzie pluł na nich, ja będę go erkował.
Don't start a fight without me.
Obronię go przed Master Yi, tylko nie wiem, czy Master później nie będzie miał tak dużo dipsów, że przebije się szybko przez mojego shielda.
Masterem się nie przejmujmy, człowieku. Ahri ma dwa przedmioty w 14 minucie z penami. Do dołu idą.
A few quick cuts.
Ty mumia.
An enemy has been slain.
Kurwa, ten ward cały czas był?
You have slain an enemy.
Daj.
Kurde.
Spike? Macie go? Nie chcę gridować. Na dwóch. Nice, dobra, good job. Kurwa, jakbym miał głos, to bym pobiegł do Tamari instant raczej. Zbyt dużo pieniędzy warto.
Oh, are those mountains beyond the cliffs? I've always wished to see them
No jakbym miał flasha, to bym capnął ją tam.
Team has destroyed a turret. An ally has been slain.
Time to show them the way.
Siema Malcuch. Tak, będzie dzisiaj Stalker. No jako, że wam się na streamie spodobał, a mi się fajnie w to gra, no to będzie.
Ty.
Nie widzę powodu, żeby w niego nie grać.
A ten Pyke nie żył przed chwilą?
Seeing that reminds me to smile.
W ogóle na tym Stalkerze miałem ostatnio więcej widzów niż bym miał na LoLu, więc no chyba, no ja to traktuję po prostu jako znak, no widzom się podoba, to gramy, nie? Wiadomo, czasami mogę grać w coś nawet jak się wam to nie podoba, jak mi to sprawi przyjemność, ale no jak wam się podoba i mi się gra podoba, no to nie ma lepszego połączenia wtedy, to jest najlepsze, co może być.
Your turret has been destroyed.
Nie, nie, nie. Nie, no pingu mu to jest zły pomysł już od razu. Po co wy Mordekaisera dojeżdżać chcecie?
Take this! What a delight! This trip back.
Ja pierdolę, wstyd.
Ally has been slain.
Wstyd, kurwa. Na ciebie liczyć nie mogę, Brusik.
The struggle is worth it.
Przecież dosłownie ja to wszystko mówię. No wystarczy się posłuchać. I pomyśleć, że to jest faktycznie głupie. Używanie nawet R-ki na Mordekaisera, nawet jak go zabijemy.
I remember when she sewed my dress with these scissors. Now they cut a different cloth. Isolde, wherever you are, I know you'll be all right. Quick, quick!
Nie wiem, czy będę grał w Frostpunka, zniechęciłem się do tej giereczki.
This is better than a dream.
Po opiniach samych i po tym, jak zrobili tą grę.
And I won't ever forget it.
A to nie grałeś.
Sam?
To nie grałeś.
Nie grałem.
To pieces!
Mega zadymka na mumii, mumia jeszcze bez erki jest. Ja nie mam TPK. Jest Ari u was. Polecam back już, polecam back, serio.
So good. I can't lose this. I won't.
Nie no, ja lubię polskie produkcje. Widzowie, lubię, lubię. Wiedźmin, spoko, giera.
A w dodatki nie zagrałeś najlepsze.
No, za moich czasów, jak grałem Wiedźmina, nie było DLC jeszcze, wiesz?
No dwa lata później były.
No time like the present.
5 polskich produkcji, których lubię. Classic Wiedźmin, Classic Frostpunk 1 polskich. Jakie są jeszcze takie znane polskie gry? Nie wiem, które mógłbym grać. Kangurek Kao grałem za dzieciaka i Hugo.
But how it feels matters more. Warm, safe, like nothing can hurt anymore.
Dobra, Draven troluje, nice. Mega ucieczka.
Dying Light był spoko, ale no szybko mi się znudził.
I'll break as many needles as it takes to get this right.
Kangurek Kao jedna z fajniejszych gier dzieciństwa. Cyberpunk spoko, ale też mi się szybko znudził. Kurde, no wiem, że zabrzmi to trochę źle, ale no ja bardzo lubię gry produkcji ukraińskiej i rosyjskiej, nie?
Będziesz?
Typu Stalker, Tarkov,
No dobra. I wymień kolejne. No jesa.
no Rust, nie?
No jesa na ciebie.
I sense
No Rust jest ruski, kurwa, mam w tej grze 7K godzin. No lubię tą grę, no.
Ale strollowali.
An enemy is unstoppable. You have slain an enemy.
Sio. Uciekaj.
No i lubię też niemieckie gierki, bo Gothic chyba jest niemiecki, tak? Dobrze mówię?
Here's a
No dobra, ale na przykład takie grałeś na przykład w Painkillera?
No. Grałem w Painkillera, spoko gierka. No taka napierdalanka. A Painkiller jest polski?
No turbo zajebista.
Ale Painkiller jest polski?
Ta.
Has destroyed.
Brusik lubi tego. Brusik lubi niemieckie gry, bo lubi Gothica.
Nie no, ale Gothic jest... No właściciel Gothica jest Niemcem, no nie wiem. Gothic chyba jest bardziej, kurde, trochę polski, trochę niemiecki, tak? To i to.
Czemu?
Nie no bo chwila, ten ziomek od Gothica, no przecież jest niemieckie studio.
everything like I never could before.
Czy ja coś gadam, kurwa, głupoty?
Ty, tego Drake'a nie zrobiliśmy? Okej, no to przypał.
Unstoppable.
Dobra. Chyba Essa, bo Kog'Maw i Lulu wywożą totalnie.
Bits of fabric can become something beautiful.
Ty, aż muszę wpisać.
Killing spree.
My work here can do just the same.
Gothic. Nie no, pierwsza gra serii Gothic 15 marca 2001 roku ukazała się w Niemczech. No, to jest niemiecka gierka.
No tak, no tak, no dobrze gadasz, ale...
Dobrze mówię.
Czemu myślisz, że źle?
Nie wiem. Tak samo jak ludzie pierdolą, że Opera GX jest polska, bo jeden chłop z głównego zespołu jest Polakiem. Nie wiem, na przykład...
Nie no, ale nikt nie mówi, że Gothic jest polski, tylko kurwa po prostu... My tę gierkę przejęli, w sensie chodzi o to, że Polacy przejęli tę gierkę. Jest bardziej memem.
No tak, ale...
Nikt nie mówi, że jest polski.
Still can't believe I get to move my hands and feet all on my own.
Zaraz, spokójcie się, po tej grze poleci.
Nie, ja powiedziałem, że Gothic jest niemiecki. Nie mówiłem, że jest polski.
Spokój się, rozetka.
Saky udał 8 złotych.
Ty, rozetka.
Brusik lubi niemieckie gry, bo lubi Gothica i gry wstępne z Lenkiem Jo.
Rozetka to rodzaj świnki morskiej. Taka ciekawostka.
Czekaj, co?
No jest świnka morska rozetka.
Nie, mówię, Saky bardziej.
If only she were here to see this. See me.
Dominating.
Nie no, bez erki nie mam jak tego zrobić. A to na 16 dopiero tradowanie erki.
Team has destroyed a turret.
Don't waste a minute. These turrets look strong. It'll be quite fun cutting them down.
Your team has destroyed a turret. Shut down. Rampage. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Jakbyś był poproszony o bycie specjalistą w pewnej sprawie przez rząd, to jaka byłaby to sprawa?
Has destroyed a turret.
Nie, mógłbym w FBI pracować.
Your team has destroyed a turret.
I zajmować się, nie wiem czym w sumie jako FBI.
Głupia gierka, co?
Takie polskie FBI.
Victory!